Mam dość czekania. Ja też. Cześć!
Cześć, jak się masz?
Ojej, poważnie? Fuj! <laughs> Powietrza, duszę się! To okropne! O nie, co jest? Moja noga! Pomocy, ratunku!
Szybko, już! Z drogi!
<laughs> Hej, co?
Ostrożnie, trzymasz ją? Chodź!
Auć, a ja? Co ze mną? Chyba nie mam wyjścia. Ała, ała. Uff, jestem na miejscu.
Jeszcze parę kroków.
Nikogo?
Odwróć się, szybko! Posadź ją, powoli. Chodzi o nogę?
Czy to poważne?
Muszę prześwietlić. Oj, oj, niedobrze. Noga jest złamana.
O rety, to straszne!
Spokojnie, zaraz to wyleczę. To opatrunek dla V I P-ów. Noga zagoi się bez dolegliwości.
Oby!
Tak będzie, gotowe.
Dziękuję, doktorze. Pan mnie uratował.
O, dzięki.
Hej, słyszy pan?
Co? O, to pani, dobrze. Co do skwiera? Aha, ta tutaj?
Noga! Aaaa!
Ojej, to nic wielkiego, cicho.
Aaaa! Ale to boli!
Nieważne, proszę nie krzyczeć, opatrzę to.
Delikatnie, delikatnie.
Będzie dobrze.
O, dziękuję. Hmm. <laughs> Widział pan? Gwiazdy mówią połamania nóg. Zaraz się dowiem. Zamknij oczy, odwróć się, wyceluj, pal!
O, auć! Co? Kto to zrobił?
Ups, przepraszam. Celowałam w balon. O, dziewczynka! Hurra! Moja maleńka! Nie mogę się doczekać! Świetne! Ja też tak chcę. Na pewno znajdę jakąś apkę.
Cześć, chce pani poznać płeć dziecka?
Tak, od razu! Wow! <laughs> To chłopiec!
Tak, tak, gratulacje.
Tak się cieszę! Chodź tu, niech cię uściskam! O. Co się stało?
Mamo, jeść, dasz mi coś?
Pewnie, kochanie. Zamówię coś dobrego.
Pani zamówienie.
Dziękuję, wygląda apetycznie.
Wow, ile jedzenia!
Mmm, tak, najpierw to. Zaczynamy.
Nie, mamo, nie chcę tego, nie!
O, co? Krab? Serio? Dzięki!
Tak, zjedz go! Pycha!
Pewnie!
Nie tak szybko, to nie dla pani.
Ale...
O, rety, proszę, jabłko, smacznego.
Co?
Jabłko? Mamo!
Przykro mi, tylko to mamy. To zjem... Co? Nie chcesz tego?
Nie, mamo. Ej, popatrz, widzisz?
Gdzie? To? Żartujesz?
Daj mi to, jest pyszne.
No dobrze. Psst, hej!
Tak?
Zamienię homara na jabłko.
Serio?
Łap! Dzięki, łap homara.
Wow, ale mam szczęście!
Mmm, w końcu. Oby smakowało maleństwu.
Tak, pyszne, mamo. Mm.
Świetnie, też to lubię.
Wyglądasz?
A, puszczaj, puszczaj, ratunku! Dobranoc, słodkich snów. Nawzajem. Mija kolejny dzień. O, o, no weź. Trudno będzie zasnąć. Och, to nie do zniesienia. Pomocy! Hej, nie jesteś sama! Cicho! Doktorze, gdzie jesteś?
Co? Myślałem, że panie śpią.
Nie mogę. Proszę mi pomóc.
Dobrze, dam pani misia.
Serio? Dzięki.
A teraz proszę spać.
O, jaki słodki! Też takiego chcę. Ach. Oj, to nie pomaga. Do niczego.
Ha?
O, misiu, wreszcie cię przytulę. Hmm. Jest inny sposób?
Pewnie, na przykład to, voila. Poczuje się pani jak w niebie, obiecuję. Przywiążę do pani rąk i nóg. Wygląda pięknie, teraz proszę się odprężyć. Słodkich snów.
Hmm, to niesamowite, dziękuję. O nie! Ojej, aż tak przytyłam? Ty! To niebezpieczne. Czy możesz mi oddać misia? Dobrze, proszę. Dziękuję. Może wreszcie zasnę. Mój misio. O, mam pomysł. Zrobię własną poduszkę. Nadmucham to jak balon. Super. Też mogę zasnąć. Mmm, świetnie. Mm. Maleństwo, mama cię zobaczy.
Gotowa?
Jasne.
Do dzieła.
To jest bezpieczne? Oczywiście, spokojnie. Co my tu mamy? Hmm, ciekawe. Widzę twarz.
Cześć, jak się masz?
O, to chłopiec! Widzisz, niesamowite.
Pani?
Balon mówił prawdę. Dziękuję. Przepraszam, a co z moim dzieckiem? Ha? Pani? Rety. Zaraz coś załatwię. Dzięki. Hmm, co mam zrobić? O, to się przyda. Jeszcze jeden kubek. To z czasów mojej babci, ale nie szkodzi. To dziewczynka? O, co ta? Cześć! Chyba coś słyszę. Mamo, to ja! <laughs> Ojej, to dziewczynka?
Co?
Tak, tak, z pewnością. Dziękuję. To tu zostaje? Halo, tu mama. Co? Już? Pomocy, proszę, doktorze!
Co się dzieje? Pani sobie poradzi.
Doktorze, proszę!
Spokojnie, wszystko będzie dobrze, oddychać. Który koc?
Fuj, nie ten.
Dobrze. A ten?
Nie, brzydki.
A ten? Może być?
Proszę mi pomóc, to boli!
W porządku, proszę oddychać głęboko.
Aaaa!
A teraz przejdź.
Oddycham, o rety!
No, śliczny to chłopiec. Proszę.
O, mój synek. Dziękuję, doktorze, jest pan aniołem. Proszę.
O, jaka hojna, dziękuję. A?
Aaaa, doktorze, Tutaj pomocy!
O nie, znów to samo. Spokojnie, oddychać. Właśnie tak. Znajdę dla pani koc. E, może być. Niech zobaczę. Oddychać. Mam! Już po wszystkim. Słodka dzidzia. To dziewczynka, gratulacje.
O, dziękuję, mój skarb!
Fuj.
Moje maleństwo, co za radość! Mój syneczek. <laughs> Gratulacje, to chłopiec? Dziękuję, tak, mam synka. Świetnie, idziemy? Tak się cieszę. Świetnie, podłoga lśni. Och, zapomniałam o tym. Oby nikt nie... O Jezu, dzieci! Nic wam nie jest? Auć! Jesteś cała? Znów złamałam nogę.
Co się stało? O nie, znowu?
Oj.
Mamo, mamo! Jestem głodna! Mogę to zjeść? Pomóc ci? Ups!
Przesadziłaś. Dość tego bałaganu. Mam tego powyżej uszu.
Ale mamo!
Muszę odpocząć, a tobie znajdę nianię.
O, ciekawe! Raz, dwa, trzy, ostre! To tam.
Cześć, słońce. Jestem twoją nianią. Archie, chodź tu.
Wow, jak ładnie, podoba mi się.
Mam fajną bransoletkę.
Mogę zobaczyć?
Jasne, skarbie, proszę.
Dzięki.
O, to coś żyje? Ciekawe.
Ostrożnie!
Auć!
A nie mówiłem?
Hu, hu, hu.
Archie, co ty robisz? Nic ci nie jest?
Hej! Jestem ranna!
Biedactwo, pokaż.
Auć!
Chodź, kolego.
O, ba.
Pomożesz? I już, widzisz, nie tak źle. Wszystko jest w porządku. A to co?
To też usunę.
Dobry pomysł, krabie. Do dzieła. Po kolei. Aż ich nie będzie. Jest bezpiecznie.
Hej, lubiłam ją! To nie fair!
Nie przejmuj się.
W końcu znalazłem! Ukryła się tutaj!
Ojejku, nie!
Chodź ze mną!
Wypuść mnie, wypuść!
<laughs> Mmm, świetnie! <laughs> Cześć wam! Jax, to ty? Przezabawne! Am, niam, niam, niam! Kogo my tu mamy? Cześć, kochanie! Umyj ząbki, tak jak mama kazała. Co? Zęby? Błagam, nie żartuj. <laughs> Nie umyjesz? Nie ma mowy. Co? Co to? Żartujesz? Nie chcę tego zrobić. I już. Więc nadal nie. Dobrze, pomogę ci osobiście. O rety, nie! <laughs> Jestem. Nie dotykaj mnie! Odejdź stąd! <laughs> A? Gdzie ona jest? Mam cię! Umyjesz zęby, czy tego chcesz, czy nie.
Tak jest. A teraz użyjemy tego cudeńka. Otwórz buzię. Świetnie. Baw się dobrze. Tak, udało się.
Jeszcze chwila, daj to.
Jak? O, mam czyste ząbki. Super. Co? Znowu znikła? O, wariatka. Dobra, spadaj. I wiesz co? Zjem jeszcze kilka paczek.
Stój!
O! No, no, no.
Gdzie pacjentka? Fuj, co to jest? Jak brudno. Dokąd prowadzą? Aha, ochyda. Hej, hej! Tak jest nawet lepiej. Zrobię wszystko bez fochów. Cicho, to nie ja mam brudne nogi. Gotowe. Teraz obcinamy. Proszę. Chodźcie do mnie. Super. To bardzo pożywne. Otwórz buzię.
Nie, nie zbliżaj się! Precz!
Och, och.
I zabierz swoje grzyby!
Hej! Tfu!
Fuj, obleśne! Hej, ja!
Cześć! Potrzebujesz niani?
Ty? Jako niania? Przestań! O, a to co? Gorące?
Stój, załóż rękawice. Widzisz, jest bezpiecznie.
Nie, nie chcę opieki! Chcę się bawić! <laughs> O, tu jest! To będzie super zabawa! <laughs> Nadchodzę!
Nie! Lepiej to podłączę, ale nie ma mowy.
To oburzające! Dobrze? Zabiorę to!
Nie, proszę, oddaj! Oddawaj natychmiast!
Nigdy mnie nie złapiesz! Auć!
Mam cię! Poproszę.
Nie, to moje! Na pomoc! O?
Pomóc? Przyszedłem. Chodź tu, mała.
Nie, błagam! Spadam stąd.
Hej, stój!
Świetnie się dobrali! Super! Cześć! Chcesz coś pysznego? No pewnie! Spójrz na to! Tak, proszę! Zamknij buzię! Podoba ci się? Mmm, pyszne! Ale muszę do łazienki. Jasne, chwileczkę. Ojej! Wybacz. Fuj, mam brudną sukienkę. O nie, to straszne. Aaaa!
Hmm, wyczuwam cierpienie.
Co się stało?
To ten głupi ptak!
O rety. Chodź ze mną.
Okropne, straszne!
Nie wrzeszcz. Najpierw mycie, potem tortury.
Nie!
Albo wszystko naraz. <laughs> Super zabawa.
Co? Czerwone! Czy to krew?
O nie! Spoko, to syrop truskawkowy. Widzisz? Chcesz jeszcze?
Truskawkowy? Pewnie. <laughs> Dzięki! Mmm, jakie pyszne!
Dobrze, że smakuje. Och, jesteś moja! Ups, przepraszam, muszę iść. Pa! Gdzie to dziecko? Dzień dobry, co robisz?
Cześć!
O, co to jest?
Że co?
Sama sprawdzę. Fuj, to nie krew.
Oczywiście, ale mi smakuje.
Nieważne, czas spać. I to już.
O, ale szybko! Dzięki!
Nie to łóżko, mała.
Zawsze tu śpię. Co?
Nie, śpij w tym.
O, dobrze. Jeszcze śmieszniejsze. O tak?
Super. Teraz cię przykryję.
O nie, boję się ciemności. Szybko, gdzie to mam? Masz!
Co?
Nieprzyjemnie, co?
Zabierz to świństwo.
Świństwo? Ha, ale to jest fajne. Dzięki.
Koniec.
A to? Łap! Wow! Pagacku! Świetnie, idę na zewnątrz. Co?
Gdzie jest smarkacz? O, jesteś. Siema. Nie denerwuj mnie.
Wow, jest świetna!
Rety, co za nudna chata.
O, ile tatuaży i pierścieni!
Odejdź!
Ładne włosy!
Dość!
A co to jest?
Przestań!
Dobrze, dobrze. <laughs>
Wystarczy! Ostrzegałam cię!
Tak, świetna zabawa! <laughs>
Uff! Teraz ty, kręć się!
Jasne! Jupi!
Tak, dobre dziecko.
Auć!
Pa, dzieciaku, żegnam.
Nie, nie zostawiaj mnie! Mamo!
O, kto to? Kurczę!
Mamo, to ty!
Moje biedactwo. Zdejmę ci to. Córeczko, tęskniłam.
Idzie tu. Oto zasady. Zrozumiano? Zakaz długich włosów?
Obetnij mi paznokcie?
Bez makijażu? Nie! Ale się miotają. Dzieci. Pożegnajcie się z kuklami. Obrzydliwe. Moje włosy! Jestem brzydka.
To straszne!
Teraz ty, młoda damo.
Daj mi te szpony. To jest przysługa. Pani wie, ile to kosztuje? Okropne! O nie! Precz z biżuterią! A ta twarz? Jak klaun. Mamy produktywny dzień. Nienawidzę dzieci. Wszystkich! Czy słyszę śmiech? Słyszy nas. Nieważne. Mało brakowało. Jesteś głodna? O tak, mam cukierki. I ja? Słodycze? Cisza! O nie! Już po nas. Przepraszam. Chyba nie warto. Ojej, długopis! Proszę, nie! Nie chcę umierać. O nie! Chcecie się bawić? Cicho! O nie! Słyszycie? Moje uszy! Mam dość! Pomocy! Dobrze. Nie mam wyjścia. Może to was uciszy. Jestem świetnym pedagogiem. Halo, jesteś? Widzisz to? Dzieci? Halo?
To zabawne.
Genialny mem, co nie? Nie słuchają. Gdzie popełniam błąd?
Włącz to jeszcze raz.
Halo? Cicho!
Co jest?
To znaczy, bądźcie ciszej. To śmieszne.
Nieważne.
Co? Nadal się śmieją. Dość tego. Umiem tupnąć nogą. Spójrzcie!
Czy to jest to, o czym myślę?
Jakie piękne!
Najfajniejsze zajęcia na świecie.
Słodziaki! Otwórzcie na stronie trzydziestej dziewiątej. Dzieci, to bardzo ważna lekcja. Żujecie gumę? Oj, nie, nie, nie. Proszę wypluć. Już!
Nie chcę.
Naprawdę? Mam pomysł. Wiem, jak się pozbyć tej gumy. Zagramy w grę. Koszykówkę. Kto odda zwycięski rzut?
No nie. Trafię.
Pewnie.
Rzucaj. Udało się.
Mi też. Po kolei, dobrze. Uwaga na włosy. Przynajmniej wyplują gumę.
Tak, jeszcze.
To niesamowite. Hej, mamy nieskończoną ilość.
Super. Rzucamy.
Tak, wygrałam. Dobrze się bawicie?
Wróćmy do nauki.
Gratuluję.
O tak!
Tak, mamy sprawdzian. Kto się cieszy?
Fuj!
Głupia lekcja. Żądam perfekcji. Hej, zobacz. Nie masz gdzie schować gumy? Tam.
Dobry pomysł.
To z paru miesięcy.
U mnie też. Wezmę świeżą.
Dzięki. Jaka dobra.
Uwielbiam świeżą gumę. Pyszna.
Tak jest. Guma? Co to ma znaczyć? Nie wolno na lekcji. Niedobrze.
W porządku, pozbędziemy się jej. Będzie nam jej brakować. A te? Mam cię. Mogę to wziąć? Wygląda coraz lepiej. Prawdziwe dzieło sztuki. Buzi na do widzenia. To nasza praca.
Dla pani. Bardzo ładnie. Ale to guma. Tak nie wolno. Wiedziałam. Jak odbicie w lustrze. Prawdziwa piękność. To niezwykłe. Ale te dzieci... To rozwiąże to równanie. Mamy chętnych? Ja nie. Umiesz?
To jak obcy język.
No, kto spróbuje?
Tylko nie ja.
A może ty?
Ja? Ale pech.
Trzymaj się. Spróbujesz rozwiązać? Dobrze, proszę. Powodzenia.
Przyda mi się. Co to matematyka?
Wiesz co? Pokażę ci sztuczkę. Zapomnij o równaniu.
Całe szczęście.
Daj mi to. Zobacz. Zaczniemy od podstaw. Dobrze?
Nie znam wyniku.
Nie? To pięć.
No tak, piątka. Uwielbiam przybijać. Mam pięć palców. To proste.
Nie o to chodziło.
Dostanę szóstkę?
Zastanowię się. Proszę. Świetna robota.
Jestem mądra. Mama się ucieszy.
Ja też chcę. Mogę? Tak? Dobrze, podejdź. Sio! Zaraz. O nie. Zmiana planu, dzieci. Dość tych bzdur. Oto prawdziwe równanie. Ojej. Piękne. Kto to rozwiąże? Ty! Serio? Boję się.
Trzymaj się.
To wpłynie na twoją ocenę. Końcową? Tak. Zacznij. Już!
Dobrze.
Proszę, obserwuję cię.
Niech pomyślę. Ile zostało czasu? To mi pomoże. Boję się.
I co? Chyba się nie udało. Pała!
Dziękuję.
Dzieci w ogóle nie myślą. Zabiorę te słodycze. Pyszne. Mam dziś sporo pracy. Dzieci? Co one robią?
Hej, myślisz o tym, co ja? Mamy dla pani prezent. Genialne! Co nie? Ciekawe, jaką zrobi minę.
Kolejna pała. Co za dno.
Patrz teraz.
Kto następny? Śmiejecie się? Telefon. Halo? Chwileczkę.
Dokąd poszła? Przepraszam, dzieci. Co to jest? O, czy to pająk?
Przeszkadzają mi. Co to jest? Cześć, kolego. Zostanę twoją mamą.